Siemanko mordeczki, witam was w trzecim odcinku Zagrajmy w Stranger Things gra. Oczywiście jest to po polsku gra na smartfony. Troszeczkę sobie zebrałem tutaj amunicji. Jak widzicie, no, jest to dość trudne tutaj, żeby to wszystko zgrać w czasie, bo musimy tutaj tego miśka przetransportować tutaj, żeby można było chyba się przedostać dalej. No i będzie trzeba te sidła blokować, no łatwo nie będzie. To trzeba bardzo dobrze zgrać w czasie. O! Jest, udało się. Próbowałem chyba z 10 razy. No, udało się w końcu. Teraz mogę spokojnie tam przejść. Ciach. O, jeszcze mamy dodatkową amunicję. O, i mamy przejście dalej. Ale tutaj jeszcze... O, co my tu mamy? Co my tu mamy? Co to w ogóle było? Yeah! Filtr na obiektyw aparatu fotograficznego. JB. <laughs> No to jest jasne, kogo to jest. Jonathana. Bo Jonathan akurat jest fanem fotografii. Jak ja zresztą. Oczywiście zapraszam na mojego bloga. Chociaż dopiero teraz przenoszę akurat fotki tam. Bo miałem na Blogs, ale Blogs zlikwidowali. To przenoszę na Blogspota. No i oczywiście teraz na fejsie głównie działam fotograficznie.
I fru. Dobra. Oczywiście linki w opisie. Ciach. O, jeszcze trochę kamyków. Dobra, dajcie mi chwilkę, to ja to wszystko sobie ogarnę. Pozbieram tutaj też amunicję, te monety. Ok, mamy tutaj jakichś strażników. Pierdut, pierdut, dobra. Zbejsbolować. Trochę życia straciliśmy. Oj, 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 oj. Fuck, fuck. Te nietoperze. Uff. Dobra. Jak widzicie, tutaj chyba krzaki się respawnują. Także jest ok. Dobra, mamy. Co znaleźliśmy? Znaleźliśmy karciochę. Znaleźliśmy kartę, pyk. Tam mieliśmy jeszcze przejście. Aha, no i tutaj oczywiście mamy jeszcze... To tutaj mamy przejście do The Upside Down. I mamy oczywiście hopa. Hop za... Ciach, ale Lukas może się przydać. Dobra. O! I taka konfiguracja będzie idealna. Bo hop bardziej mi się tutaj może przydać. O, i wchodzimy. O kurde. Zasadzka. Fuck. Nancy. O fuck. No, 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 no. Zablokowane, a to oznacza tylko jedno. Nancy tu bardziej się przyda niż Hop.
Dobrze, że po prostu nas tutaj cofa do ostatniej akcji, a nie, że trzeba od nowa na przykład zaczynać. <clears throat> Jeszcze tutaj Lukas. Może właśnie spróbujmy tutaj. Nie, nie da rady. Nancy. Pozbyliśmy się tarczy od jednego. Ciach. A, dobra. Pierdut, dobra. Lukas. Nie, nie ma co akurat marnować amunicji. Z baseballa go. Teraz szybko. A i nie zdążyłem. Fuck. Lukasem nie ma sensu, bo i tak się nie przebijemy przez te tarcze policyjne. Właściwie żandarmerii, bo tam było MP, czyli Military Police. Najlepiej będzie po prostu ich załatwić z baseballa. To już wiem, jaka taktyka. Aj. Dobra, szybko zebrać serducho.
Rozwalić hełm. Dobra, szarżuję. I pierdut. A, skubaniec miał helikopter. O kurde, misiek go porwał. <laughs> Haha, ale jaja. Dobra, mamy gofera. O, chyba już zakończyłem kolejny rozdział. Znalazłeś gofra, zbierz wszystkie 8 i umieść w skrytce Hoppera. No właśnie, gdzie jest brat? Oj, sorry. Lekka czkawka. Dobra, mapka. Mapa, mapa, mapa. Tutaj był ten misiek. Tu jeszcze coś jest tutaj zablokowane. Wyjdź z lochu? O kurde, co to jest? Chyba to nie jest jeszcze The Upside Down. Mapka, aha. Dobra, czyli po prostu wyszliśmy z tego lochu. Dobra. Okej. Gimnazjum, gimnazjum, czyli... A, tutaj mamy się dostać. No bo to przetłumaczone jako gimnazjum, a tak naprawdę to przecież to jest middle school. Steve. Dobra, zobaczmy, co w koszu mamy. Serducho. <laughs> Fajnie. O kurde. Co to za typ do mnie naparza? Skasować gościa. Tu mamy kostnicę, to nie.
Dobra, gdzie mamy dotrzeć? Tutaj. Super, ale wygląda na to, że to jest przejście zablokowane. Super. Trzeba będzie kombinować. Trochę przygłosimy. Siup. Mroczna puszcza. Kurde. Chyba mamy sowę tutaj. Dobra. Ciach. Aha, czyli mieliśmy taką blokadę po prostu w postaci kłody. Coin Laundry, czyli po prostu pralnia na monety. Co tutaj mamy? Sklep. Super. Spray mamy jakiś? Nie, pojemnik z lakierem do włosów. Z mnóstwem freonów zapewniających dodatkowe utrwalenie fryzury. <laughs> Chyba Steve'a będziemy mieli po prostu... Aha, niewystarczające środki. Za mało cashu. Pojazdy zmieniające się w roboty. Transformersy to są oczywiście. Pierdut. Dobra, rozwalmy jeszcze. O, proszę, mamy serducho. O, dobra, dobra, dobra. Jesteśmy prawie na miejscu. No i mamy pana Clarka. Wyciek gazu. Okej, to co? Bez żartów mamy włazić do tej szkoły. Jak niby wyciek gazu jest. No super. Coś nie tak z dyniami. <laughs> Haha, no właśnie. Czyli to się dzieje podczas chyba drugiego sezonu. No tak, biała furgonetka.
Hawkins Lab. Może od tyłu da się wejść. Może tylnym wejściem. Siup. O cholera. Kluczami dziad w nas rzucał. Okej, weszliśmy. No dobra. Mamy tutaj oczywiście, jak widzicie, strażników, ale to już będzie trzeci rozdział, także no cóż, zobaczymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, wielkie pozdro, piona!